Muszę szybko przestawić termostat.
Potrzeba więcej prądu.
To ja idę po agregaty.
Tak, ale piec jest cały w lodzie.
Ja to załatwię. Ha!
Chcę już być w domu i wreszcie się wysuszyć.
A! Czerwony alarm! Rodzice są już blisko! Zaraz tu będą! Jak my się pozbędziemy tak wielkiej ilości wody?
I to w niecałe 2 minuty.
Wcześniej zamieniliśmy wodę z fazy ciekłej na fazę stałą. Może teraz wystarczy pójść o jeden krok dalej?
Para! Ach, nareszcie w domu. Dosłownie marzę o... He? O tropikach? Moje maleństwa kochane! Zrobiliście to wszystko dla mnie?
<laughs> Tak, jasne, mamo. Dla ciebie wszystko.
No, takie życie to ja rozumiem.
A gdzie się podziała ta cała woda?
Powiedzmy, że jest teraz w lepszym miejscu.
Tak szczerze, to z łap mnie ta impreza nie zwaliła.
Widzieliśmy pierwszy śnieg! I nasze pierwsze fondue z psa!
Nie ma za co.